Witajcie, widzowie, w dzisiejszym odcinku z Brawl Starsa, tylko coś się ścięło. O, chyba się naprawiło. No coś się teraz zmieniło, teraz się chyba naprawi. O, dobra, naprawiło się. W dzisiejszym odcinku będziemy mieli opening. Więc zacznijmy najpierw zobaczyć, przejrzymy sobie sklep. Pół lata. Dobrze. Nic w sklepie nie ma. Chciałem zobaczyć, czym ten będziemy mogli kupić Megaboxa za 1000 tych gwiezdnych żetonów, no ale chyba nie. Dobrze. Przejdźmy do openingu. <clears throat> No dobrze. No skrzynki pewnie nic nie będzie.
I'm sugar and spice.
Dobrze, 10 gemów i...
Come get it.
A, dobra. Cieszyłem się. Aha, patrzcie, to jest gadżet nie? Nie? I patrzcie na to. Nie chciało mi się to kupić. Mogłem to kupić wtedy, bym dostał postać możliwe. <laughs> Po prostu no, okej. Dlatego czasem się nie opłaca kupować czegoś ze sklepu. No i no, proszę, no wydrop coś, no. No wydrop coś. Nie wiem. Starzy widzowie, którzy oglądają mnie od Webteama, czyli mojego pierwszego kanału, jak jeszcze nagrywałem Brawl Starsa, to wiedzą, że koledze otworzyłem skrzynkę nosem. Może teraz też się uda otworzyć skrzynkę nosem. I... Nie, popcornem wtedy otworzyłem. No, popcornem wtedy otworzyłem. Mam chyba jeszcze gdzieś to nagranie. 3 nice. Nosem. A, nic nie ma. Ale no czemu nic nie ma, no ej. Ta gra naprawdę.
No, przetestujemy sobie nowy gadżet. Tylko tak. Duo. Dobra. I piszcie w komentarzach, co chcecie dalej na kanale. U, to się zawiesiło. Nagle error net. O,
Don't touch the scarf.
Ja czekam tylko na ulta. Tak. No naprawdę było głupie. Czy teraz się uda? Ogólnie to ja nie wiem, czy mówiłem głośno, czy cicho, nie? Dlatego może lepiej trochę ściszę Brawl Starsa. Ogólnie ja mam nowy telefon, więc myślę, że spokojnie można robić dłuższe odcinki. Ty, no po... Nie, dobra, dobra. Nie testujemy. Nie, nie, nie testujemy. To sobie duo. Okej. Weźmiemy sobie Barleya. Bo ogólnie teraz robię akcję, że wbijam wszystkie postacie na diamentową rangę, nie? Więc w sumie można zrobić taką serię. Wszystkie postacie na diamentową rangę. Część pierwsza, okej. To jest taka seria od tej pory na kanale. No. Chodźmy teraz na Jessie. Kurde, kurde, a, wstaję. Nie. Pod koniec odcinka będziecie mieli prawdopodobnie fragment, jak otworzyłem popcornem. Chociaż może tak, może nie.
Odlagowało mi się, spoko. Kurde, dobra, przeżyj, Simone. Simone. Simone, cała nadzieja ludzkości w twoim tym. No, ale zginąłeś, no, spoko, dobra, dawaj na razie. Spokojnie, chcę zagrać, no dobra. Dobra, gwiazdko, kręć się. Nice, jesteśmy już. No i ogólnie to, jak wiecie, mój kolega Tobi, który też ma kanał na YouTube, również jak ja jest początkującym. W sumie nawet chyba jest jeden, no, on ma nawet odcinek jeden ze mną. Powrócił ten na YouTube'a. Simone, Simone uciekaj. Simone, Simone uciekaj. No, tytuł odcinka to Waleczny Zając. <laughs> Tytuł tego odcinka ogólnie będzie długi. No i dedłem.
No i dedłem.
Dobra, dawaj ready, zając. No nie wiem, tytuł odcinka będzie bardzo długi, no bo tak. Nowa seria, wszystkie postacie na diamentową rangę. Plus to, że waleczny zając. Plus to, że bejtuję was, że trafię nową postać. Nie no, nie wiem, nie wiem. Tytuł odcinka no na pewno nie będzie nowy gadżet, żeby to tak trochę wyglądało w miarę interesująco, że nagle ten jeden przedmiot i nagle postać, więc coś trafionego. O, albo nowa rzecz. Nowy nabytek. O, tak nazwę odcinek. Nowy nabytek, no. Kurde, nie no, waleczny zajączek. Kurde. Jeszcze nie wiem, jak nazywa odcinek, bo no, chyba nie nazwę jednak waleczny zajączek. Widzowie, jeżeli trwaliście do tego momentu, to zostawcie łapeczkę w górę, bardzo za to proszę, bo no smutno mi, że straciłem tyle. Kanał Gita macie w opisie.
O ty, o ty, o ty, o ty, o ty, o ty. O ty. O ty, o ty, El Primosie, ty. Ty jesteś nosem normalnie. El Primos, o. El Primosie, ty kurwa. No i nie żyję. No i nie żyję. Dobra. Dawaj ready. El Prinos. Ogólnie to teraz chyba po tym meczu idziemy sobie na solo. To myślę, że będzie lepiej wbijało. Nice. No zależy, może teraz zrobimy wina i jednak zostanę. Bo ogólnie to na odcinek się skończy wtedy, jak bijemy Balereja na diamentową, nie? Kurde, bym się śmiał, jak zginął ten Primo. Kurde, nie no, no. No dobrze, nie widzę, idziemy sobie. Idziemy. Dobra. Okej, widzowie, mam nadzieję, że mnie teraz lepiej słychać. Nie no dobra, nie będę tak mówił, bo pewnie was teraz po uszach boli, jeżeli to na słuchawkach słyszeliście. Co nie, widzowie? Dobra. Ogólnie to zostawcie tego słowa, no po prostu nie wiem, no jak chcecie mój głos hispaniczny, jak piszcie, to będę mówił na tym modulatorze głosu, nie? Takie, żeby miał bardziej taki... No bo mnie to wkurza, że jakby przez te takie urządzenia, no to ten głos się jakby tak trochę zmienia, nie? To jest właśnie najgorsze. Albo tylko tak ma tylko mój telefon, albo tylko tak mój głos, bo na przykład głos gita jak nagrywaliśmy, to był normalny, a mój to był jakiś, tak nie wiem, bo jakbyście, nie wiem, się ze mną spotkali naprawdę, to na pewno ja siebie sam słyszę na odcinkach i wiem, że mówię inaczej. Chociaż też podobno człowiek przez te struny głosowe słyszy siebie inaczej, nie?
Ale też mi znajomi mówili, że inaczej to na odcinkach mówię, a inaczej mówię w realu, nie? Chociaż mam odcinek to też jakby real. Rozumiecie, o co chodzi, nie? Że tak jakby na żywo inaczej mówię. Dobra. A pod koniec odcinka prawdopodobnie to będziecie mieli ten urywek. Jak trafiłem popcornem na... Nie powiem jaką postać, to niespodzianka. Ale mój kolega się tak jarał, że pewnie że nie gra do dziś. Chyba nie sprawdzimy zaraz. Ogólnie jeżeli mnie zostawiłeś suba i chcesz wystąpić na odcinku moim, to po prostu napisz w komentarzu i włącz polecanie kanału, bo wtedy będę wiedział, że subskrybujesz. Ale oczywiście musi być dzwonek. Aha. No chyba nie bijemy tego Barleya. Nie wbijemy chyba. No i super, Maxowi dałem powery, że mnie zabił. No nie. No nie, porażka, będzie to porażka. Ten odcinek to porażka, widzowie. Nie robię żadnej nowej serii. Wiem, że was okłamałem, ale pewnie tytuł odcinka na pewno jest już inny. Dobra. Waleczny 8-bit na pewno. Waleczny 8-bit, nie bez dwóch zdań. Dobra, odcinek 20 minut i kończymy, nie? Może trochę. Chociaż plus te nagranie tam chyba będzie dwuminutowe. Dobra, w tym meczu kończymy. Też za długi będzie już odcinek, to tak. Dobra, następny odcinek będzie... Planuję coś. Dobra, tylko tak, musimy zrobić wina.
Otworzymy sobie ten. Może coś jeszcze otworzymy na odcinku i coś trafimy jakąś postać. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. I cześć. Prawdopodobnie jeżeli to nagranie jeszcze gdzieś tam jest, chociaż wątpię, że ono jeszcze do tej pory przetrwało, to pewnie teraz wam się to zaraz pojawi na ekranie, nie? Po wyłączeniu Mobizena. A jeżeli nie, to koniec tego odcinka. Cześć. Dobra widzowie, my jesteśmy już na koncie Olka. To Olek na zmianę, dobra? Ja pierwszy, okej? Albo ty pierwszy, no.
Okej.
I?
Ile rzeczy?
Trzy. 3. Esa.
3.
I? Nie, nie będzie.
Pusto. Może coś...
Dobra, teraz ja. Uwaga. Myślisz, coś będzie?
Bonusik przynajmniej.
Teraz ty.
Jak chcesz, to możesz ty.
Nie, teraz ty.
Ty.
Na zmianę.
Ty. A nie to.
Kurde, nic nie ma. 400! No teraz, no dajesz.
Poczekaj.
Mocą popcornu. Pum, pum.
Poczekaj, poczekaj. Nie, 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 nie dotykaj.
Popcornem otwieram. Popcornem otworzyłem!
Co się odwala?
Popcornem otworzyłem!
Jak?
Popcornem! Tu masz na górze.
Nie, to jest niemożliwe.
Popcornem! Jezu! To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia i cześć.